Filmik instruktażowy, jak przetrwać deszcz w Rio de Janeiro.
Który jest rzadki.
Tak. A więc mamy tutaj taki system. Tu jest dzidzia. Tu mamy zapięcie. Tu mamy zapięcie, co prawda prowizoryczne.
Dwie parasolki.
Dwie parasolki, jedna zdobyczna. Tutaj
Kurtki przeciwdeszczowe.
kurtki. Kangurzyca Magda. Czy to las tropikalny? Nie. To Rio w deszczu. Ogród botaniczny. 8000 tropikalnych gatunków roślin. I Felcia. Przetrwaliśmy atak małpy, ale małpiszon próbował jeszcze raz. A tam jest Chrystus w chmurach. Albo tam.